Jestem bardzo mądrą żabką i mam na imię Hieronim. I muszę wam powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy. Właśnie ukazała się mojego opiekuna książka pod tytułem, zobaczcie, jaka ładna, pod tytułem Sztuczna inteligencja w reklamie, nowe horyzonty. Nie myślcie sobie, że żaby nie czytają książek. No i ja właśnie tę książkę chciałam wam polecić, ale całą sprawę przekażę do bardzo mądrej osoby, do mojego kolegi Pandiego, ale tak naprawdę to do mamy Pandiego, która ma na imię Hania. Dzień dobry, i to ja jestem Hania, a to moja koleżanka Żabka. I muszę wam powiedzieć, że mój synek bardzo się interesuje sztuczną inteligencją i właśnie mam przed sobą książkę, którą napisał Mateusz Tkaczyk, a wydało wydawnictwo Astrum z Wrocławia. Sztuczna inteligencja w reklamie, nowe horyzonty czy najnowsza wiedza. No kochani, jak ktoś nie będzie się uczył sztucznej inteligencji i nie będzie czytał takich fajnych książek, no to no niestety, ale będzie zostawał z tyłu, już brzydko nie powiem. Więc ja zapraszam was razem z moją koleżanką Żabką na czytanie takie wielkie na głos, jak czytał kiedyś nam taki jeden pan. Nie będę tam mówił, ani go chwalił, i że to warto właśnie przeczytać, ale przede wszystkim stosować, bo jak chcecie zarabiać dobrze pieniążki, jak chcecie być mądrzy, to musicie zajmować się sztuczną inteligencją w reklamie. No to jeszcze raz, wydało książkę wydawnictwo Astrum, napisał Mateusz Tkaczyk i można ją kupić w księgarni wydawnictwa Astrum www.wydawnictwo-astrum.pl, a mail handlowy @astrum.pl. Wróć, powtórzę. www.wydawnictwo-astrum.pl, a mail handlowy @astrum.wroc.pl. O, ale mi się udało. No to pa, żegnam. Cześć, żabunio moja, i was. Polecam książkę. Pa, pa.